O co ci chodzi w motocyklach jako pasażerce?
No, po pierwsze, żeby było wygodne, to na pewno.
Czy to jest wygodne?
I tak, jest mega. No jakby tu mogę sobie oprzeć rękę, oprzeć się normalnie.
Okej. Jasne.
Więc mega polecam.
Jasne. Polecanko. Proszę bardzo. Dwa kaski, jeszcze jest sporo miejsca na rękawiczki. I mamy bardzo kobiecy motocykl, bo ma kuferek. Tu mamy wszystkie akcesoria potrzebne do tego, aby nagrać małą pogadankę o tym motocyklu. Tak?
Owszem.
Róbmy to zatem. No dobra, skoro mamy wygodne miejsce, mamy bardzo ciche miejsce i mamy bardzo wygodny motocykl, to kilka faktów o tym motocyklu, których nie znajdziecie w internecie. Szukałam prędkości maksymalnej. Otóż ten motocykl niby teoretycznie kręci się do ośmiu tysięcy, a w praktyce kręci się do czterech tysięcy, co daje mu prędkość maksymalną pod kagańcem, czyli sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Przetestowałam to, bo na chwilę pojechałam do Berlina. Już jest na mnie?
Mhm.
<laughs> No to ja. Mhm. A zatem można śmiało powiedzieć i śmiało zacząć tę ową opinię od ceny tego motocykla. Nikt tego nie robił, więc dlaczego mam ja tego nie zrobić? Skoro już zaczęłam od prędkości maksymalnej i tego, że ten motocykl nie jedzie szybciej, bo nie może, yy, szybciej niż sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, to powiem, że kosztuje on Ale czy warto? I teraz taką kapuchę za ten motocykl. Cięcie. Nie widać, panie, pani asystentko.
Oczywiście, że ją widać.
Motocykl. Mam nadzieję, że nie widać twojego cienia.
Mm.
E, e. Dobra. To, co mnie urzekło w tym motocyklu, to na pewno jego wygoda. Bo bez wątpienia ten motocykl jest wygodny. Skrzynia automatyczna tutaj mi robi. Jakby to jest spoko, nie muszę się martwić biegami, czy tam martwić. Powiedziałam to? W sensie temu motocyklowi pasuje automatyczna skrzynia biegów, umówmy się. Gdyby ją wtrynili do, nie wiem, Panigale, to pewnie bym się obraziła na Ducati, że zrobiła takie rozwiązanie. Natomiast skrzynia automatyczna w tymże motocyklu, który jest takim, nazwałabym to taką mocną, szybką ciężarówką motocyklową, pasuje. I tyle o skrzyni biegów. Jest siedmiostopniowa, są trzy tryby, ja, cztery właściwie tryby ja. Natomiast to, co mnie urzekło, to to. Pokaż mi tu.
Teraz dawaj na mnie. To to mnie urzekło, bo faktycznie jak byłam na Podlasiu i motocyklem wjechałam na prom i było delikatnie z górki, to zaciągnęłam to i było już bardzo bezpiecznie, motocykl mi się nie staczał. To jakby fajne, nie spotkałam tego nigdzie indziej. Yy, urzekło mnie lusterko, bo lusterko jest również osłoną na ręce i jak padał wielki deszcz, to mi dupsko po prostu nie zmokło, tak jakby zmoknąć mogło na przykład na moim Warriorze. Ten sześciocylindrowy bokser ma sto siedemdziesiąt niutonometrów, sto dwadzieścia sześć i pół konia mechanicznego. Wiecie co? To daje radę, to daje radę. Pomimo tego, że ten motocykl nie jest wyścigowy, a może być wyścigowy, co pokażę w przebitkach, czyli on też ma pazur, on też potrafi, on też może. Opiera się o niego równie wygodnie jak jeździ. Jeśli chodzi o dane techniczne, to najważniejsze informacje dotyczące tego motocykla to jest sto siedemdziesiąt niutonometrów, o czym już wspominałam. Zbiornik paliwa dwadzieścia jeden litrów. I teraz na myśl przychodzi pytanie, to ile pali ten motocykl, ten, ten bokser, ile on pali? No, w zależności jak się jedzie. Ja tam dość długo usilnie jadąc do Niemiec starałam się sprawdzić prędkość maksymalną. To spalanie było naprawdę blisko ośmiu litrów. Dużo, niedużo. To jest podróż, to jest motocykl. Ktoś zapyta, ja nigdy nie liczę i po dziś nie wiem, ile Warrior pali, chociaż wiem, ile robi na zbiorniku, bo często świeci się rezerwa. Wysokość siedziska jest siedemset czterdzieści pięć milimetrów i teraz jak ja wstaję i siadam, to mam jeszcze spory, spory zapas. Tutaj na ten motocykl osoby niższe również sobie... Czy moja operatorka puściła Bonia?
Nie.
<laughs> Eee, ludzka rzecz, tak jak jazda na motocyklach. <laughs> Ludzka rzecz. Jeśli chodzi o kwestie techniczne, tyle i teraz chwilę o wygodzie. Come on. Odpowiemy sobie na pytanie, czy ten motocykl jest wygodny. Ha, no jest wygodny. Ja nim zrobiłam już teraz około tysiąc dwieście kilometrów. Hello, to jest Gold Wing, więc ten motocykl jest arcywygodny. Już sama nazwa Gold Wing to synonim słowa wygodny. I teraz to, co sprawia, że on jest wygodny dla mnie, to szyba. I tutaj jest taki pstryczek. I ten pstryczek, tutaj go widać, on powoduje, że jak mamy tak i mamy na maksa podniesioną szybę, jak mamy tak, to masz wrażenie, że ktoś z tyłu robi ci to. <laughs> Więc jest walka z głową. Natomiast jak już otworzymy to, to ten pęd powietrza się yy, Recyrkuluje w ten sposób, że już siedzisz normalnie, nic ci tam tej głowy nie popycha do przodu. I tutaj można pokazać coś, co wszystkie materiały w internecie już pokazują, czyli szyba w górę, w dół. Kwestia komfortu. Bieg wsteczny. Ten motocykl ma bieg wsteczny i jest dostępny pod, pod tym guzikiem. Dokładnie pod tym guzikiem. I teraz, czy ja używam bieg wsteczny? W żadnym motocyklu, który ma bieg wsteczny, oferuję w swojej, w swoim wyposażeniu. Nie używam biegu wstecznego, nie dlatego, że jestem taka super silna i, i <laughs> tylko po prostu ja się wychowałam na motocyklach, które nigdy nie miały biegu wstecznego i byłam małą dziewczynką i, i szczerze nie umiem tego używać, wolę pchać. Kwestie wygody są również bardzo ważne dla pasażera. O tym zaraz powiemy, bo ja mam pasażerkę. Pasażerka, pasażer, którego będziecie wozić, mają podesty. Natomiast już kierowca tutaj podestów nie ma. I szkoda, że tych podestów nie ma, bo niewątpliwie podesty są bardzo wygodne i w innych motocyklach typu Indian Challenger czy mm, B M W są podesty. Kurczę, podesty są wygodne, naprawdę to zupełnie zmienia postać rzeczy i wygodę dla nogi podczas podróżowania. Także to powiedziałabym, że w tym komforcie jest to minus. Jeśli chodzi o kwestię komfortu dla pasażera, jest to bardzo wygodna sytuacja. Natomiast nie wiedziałam, że ona tutaj jest, bo ta kanapa jest tak wielka. Są podnóżki, pokazywałam, są tej wielkości i tutaj pasażer może grzać sobie dupę, a ja mogę grzać sobie tutaj dupę, a tutaj ręce. Jako ciekawostkę powiem, że <laughs> te rączki są no strasznie długie. Ja nie, chyba je zmierzę, strasznie długie są. Niepotrzebnie. Czy już widzieliście internety wszystkie, które mówią, że ten motocykl ma poduszkę powietrzną? To ma poduszkę powietrzną. To, czego mi brakuje, to to, że ten schowek, ja mam iPhone'a Max i ten iPhone ledwo się tutaj mieści, szkoda. I szkoda, że nie ma ładowania. A tutaj jest guzik, który otwiera to i tutaj tankujemy paliwo. Benzynę. <laughs> Chciałam nagrać ujęcie i... <laughs> Tak, to jest, to jest moja asystentka. <laughs> Dobra, to jak tutaj jesteś i przerwałaś mi nagranie i nie trzymasz telefonu, bo ja miałam go trzymać do super przebitki, to opowiadaj, jak się jeździło.
Yy, powiem tylko tyle, że jest serio mega fajnie, jest wygodnie, to na pewno. I bardzo mnie y, ucieszyło to, że jak się siedzi, to można oprzeć sobie po prostu tak ręce. <laughs> I w ogóle ogólnie trzymanka, jeżeli chodzi o uchwyty, są mega fajne. Myślę, że dostosują się do każdego. Y, natomiast op- oparcie jest też super. Y, nie czuć tych kufrów na y, plecach, tylko czuć miłe Miękkie oparcie, a co do siedzenia... Tak, podesty też są mega fajne, są duże.
Podesty, co?
Są fajne i dostosowane do, powiem, że każdego, więc jest super.
<laughs> Bardzo się cieszę, ale super, że zwróciłaś na to uwagę, bo ostatnio jeździłyśmy motocyklem typu Adventure z kuframi, które nie mają za bardzo zabezpieczenia na plecy.
<laughs> Tak. I nie były wygodne.
Kurczę, no to właśnie, Paulinciu, bo, bo raz jest wygodnie, raz niewygodnie, to zależy właśnie od miejsca i czasu. Jak jeździłyśmy innym motocyklem typu Warrior, to kompletnie było niewygodnie. Później przejechałam tym Adventurem, a teraz tym motocyklem to już zupełnie zmienia postać rzeczy i reguły gry podróży, co?
No.
Super, a powiedz, ile Paulin zmieści się z tyłu tutaj?
Paulin tutaj?
Tak.
Yy, powiem jedna.
<laughs> Ty zazdrośniku.
<laughs>
Na bank chcielibyście zobaczyć, jak robi prezentację i jak siedzi z tyłu na tym fotelu i, i jeszcze, jeszcze coś więcej ma do powiedzenia pasażerka, bo to jest ważne i nie było takiego testu Hondy Gold Wing, która jest testowana przez dwie kobiety, mało tego przez jedną młodą specjalistkę.
Tak. Dobra, a więc zacznijmy od tego, że to jest duże i to jest bardzo wygodne. Yy, no i właśnie tak jak wcześniej mówiłam o tych rękach, to można sobie na spokojnie oprzeć. Tak jak mówiłam też o tych uchwytach.
To wskakuj.
Są, no, no, wskakuję.
Wskakuj, wskakuj.
Okej, a więc tak, widzicie, tutaj daje się nogi i się zmieszczą. Tutaj można się normalnie, fajnie oprzeć, dać ręce, albo się po prostu trzymać. Jak ktoś lubi prosto być, to może się bardziej do tyłu posunąć i być prosto, ale ktoś może też bardziej sobie tak się położyć. Więc jest ogólnie to mega wygodne i fajne jest to, ja wiadomo, z tego nie korzystam, bo wolę się trzymać, ale dla osób, które czują adrenalinkę taką, że nie muszą się trzymać, bo wiedzą, że się dobrze mają i są i w ogóle ufają po prostu temu motocyklowi, to mogą tutaj na chwilkę tak sobie się oprzeć. Yy, I wracając jeszcze do podgrzewania. Yy, siedzenie jest podgrzewane, no i to tyle chyba z mojej strony. Jest to bardzo wygodne, ale to bardzo, więc polecam.
Ja mam jeszcze jedno polecanko, polecanko. Ja mam jeszcze jedno pytanie, mianowicie, do jakiej prędkości słyszałaś muzykę?
Głośno.
No właśnie, i teraz e, chwila prawdy o muzyce. Uwaga, teraz kręcisz ty mnie.
Let's go!